Witam serdecznie, tu doktor Bartek Kulczyński. W dzisiejszym odcinku opowiem Państwu o pięciu najwartościowszych według mnie olejach roślinnych, które warto włączyć do swojego jadłospisu, aby wzmocnić zdrowie. Dowiedzą się Państwo, na jakie problemy zdrowotne mogą one pomóc i w jakiej formie oraz ilości najlepiej je stosować. Zaznaczę jeszcze tylko, że kolejność wymienionych przeze mnie olejów jest przypadkowa. Zanim omówię pierwszy olej, to zachęcam do zasubskrybowania tego kanału i wciśnięcia dzwoneczka, który pojawi się zaraz obok. Dzięki temu będą Państwo na bieżąco dowiadywali się o nowych odcinkach, a zapewniam, że będzie dużo ciekawych tematów omówionych w maksymalnie osiem minut z groszem. Stąd też nazwa kanału doktor Bartek Krócej. Pierwszym olejem, po który warto sięgnąć, jest olej lniany. Spożywanie tego oleju prowadzi do obniżenia poziomu trójglicerydów we krwi i to nawet o dwadzieścia trzy procent. Dodatkowo olej lniany działa ochronnie na serce, wątrobę i nerki, chroniąc te trzy ważne narządy przed różnymi substancjami toksycznymi. Olej lniany znajduje też zastosowanie w przypadku problemów z wypróżnianiem. Mówiąc konkretnie, pełni on dwojakie funkcje. U osób z biegunką działa przeciwbiegunkowo, zaś u osób z zaparciami przeciwdziała ich występowaniu. Warto wiedzieć, że spożywanie oleju lnianego może uchronić nas w pewnym stopniu przed rozwojem niektórych nowotworów, w tym między innymi przed rakiem jelita grubego i rakiem prostaty. Olej lniany wspomaga też obniżenie poziomu cukru we krwi. Dodatkowo sprzyja zmniejszeniu stężenia insuliny i sprawia, że komórki są bardziej wrażliwe na działanie tego hormonu. Mówiąc w skrócie, olej lniany łagodzi insulinooporność. Ponadto olej lniany może zmniejszyć stan zapalny u osób z wrzodziejącym zapaleniem jelita grubego i u osób ze stłuszczoną wątrobą. Ponadto zewnętrzne zastosowanie oleju lnianego, a konkretnie wcieranie go w okolicach kolana, może złagodzić ból u osób z chorobą zwyrodnieniową stawu kolanowego. Jednocześnie olej lniany nawilża skórę, sprawia, że staje się ona gładka i zapobiega jej złuszczaniu. Co więcej, przyspiesza regenerację włosów i nadaje im odpowiednią elastyczność. Warto stosować dwie łyżki oleju lnianego dziennie, przy czym tego oleju nigdy nie poddajemy smażeniu i pieczeniu. Można podawać go w połączeniu z sałatkami lub na przykład serkiem twarogowym. W przypadku tego oleju bardzo ważna informacja, a mianowicie składniki obecne w oleju lnianym bardzo szybko ulegają zepsuciu. Dlatego jeśli ktoś z Państwa zdecyduje się wybrać ten produkt, to dobrze jest, aby olej taki był tłoczony na świeżo i sprzedawany na zamówienie. W skrócie, żeby olej, który do nas trafia, miał nie więcej niż kilka dni. Druga na liście jest oliwa. Za sprawą obecnych w niej związków takich jak kwas oleinowy, witamina E i oleuropeina, wykazuje ona szeroki korzystny wpływ na zdrowie.
Przede wszystkim olej oliwkowy uelastycznia naczynia krwionośne i przeciwdziała powstawaniu miażdżycy. Dodatkowo osoby, które często po niego sięgają, mają mniejsze ryzyko wystąpienia udarów mózgu i choroby niedokrwiennej serca. Podobnie jak olej lniany, również i oliwa działa przeciwnowotworowo. Zapobiega ona w pewnym stopniu występowaniu raka pęcherza moczowego, żołądka, trzustki, przełyku i jamy ustnej. Do zalet stosowania oliwy mogę wymienić też zmniejszenie stłuszczenia wątroby, poprawę sprawności umysłowej i zapobieganie chorobie Alzheimera. Oliwę najlepiej stosować na zimno w ilości trzech łyżek dziennie. Co prawda można na niej smażyć, ale wówczas tracimy jej właściwości zdrowotne. Tu oczywiście zaznaczę, że wybieramy tylko oliwę extra virgin. Ważne, aby nie pomylić jej na przykład z oliwą z wytłoków oliwnych, która charakteryzuje się o wiele niższą jakością. Na uwagę zasługuje również olej z czarnuszki, a to za sprawą obecnego w nim kwasu oleinowego i tymochinonu, czyli składnika o silnych właściwościach przeciwnowotworowych i przeciwbakteryjnych. Olej z czarnuszki łagodzi objawy alergiczne u osób z alergicznym nieżytem nosa i astmą. Mam tu na myśli zmniejszenie nasilenia kataru i kaszlu, czy też złagodzenie świszczącego oddechu. Co więcej, prawdopodobnie poprawia on czynność płuc u osób zmagających się z astmą i przewlekłą obturacyjną chorobą płuc, a to za sprawą jego właściwości przeciwhistaminowych. Dodatkowo zmniejsza on stany zapalne i łagodzi ból u osób z reumatoidalnym zapaleniem stawów, czyli R Z S. Taką skuteczność działania można osiągnąć zarówno spożywając ten olej, jak i stosując go zewnętrznie. Na stosowaniu oleju z czarnuszki mogą zyskać też osoby z cukrzycą i insulinoopornością, a to dlatego, że przyczynia się on do obniżenia poziomu glukozy we krwi. Ponadto omawiany olej dość skutecznie redukuje też zarówno skurczowe, jak i rozkurczowe ciśnienie krwi. Stąd jest on dobrym wyborem dla osób cierpiących na nadciśnienie tętnicze. Jako ciekawostkę wspomnę też, że olej z czarnuszki poprawia płodność u mężczyzn. Olej z czarnuszki stosowany z kolei na włosy i skórę łagodzi objawy łuszczycy, pomaga zwalczyć łupież, zwiększa gęstość i grubość włosów wśród osób z łysieniem telogenowym, a także zmniejsza stany zapalne u osób z trądzikiem. Olej z czarnuszki również stosujemy na zimno i nie poddajemy go obróbce termicznej. Zazwyczaj zaleca się spożywanie dwóch łyżeczek dziennie, czyli około pięć do dziesięciu mililitrów. Następny w niniejszym zestawieniu jest olej z wiesiołka. Słynie on z obecności kwasu gamma-linolenowego, zapisywanego jako G L A. Olej z wiesiołka to przede wszystkim dobra pozycja dla osób, które zmagają się z podwyższonym stężeniem trójglicerydów. Jak wykazali naukowcy, jego stosowanie pozwala obniżyć ich poziom niemal aż o czterdzieści miligramów na decylitr.
Co więcej, dostarczanie wysokich ilości kwasu linolowego, który znajduje się we wspomnianym oleju, zmniejsza ryzyko wystąpienia choroby niedokrwiennej serca i ryzyko zgonu z jej powodu. Olej z wiesiołka sprawdzi się też u osób z reumatoidalnym zapaleniem stawów, ponieważ pozwala złagodzić ból i zmniejszyć sztywność poranną stawów. Olej ten jest też dobrym rozwiązaniem dla osób z atopowym zapaleniem skóry, czyli z A Z S. A to dlatego, że łagodzi on szereg objawów takich jak swędzenie i zaczerwienienie skóry. Co więcej, poprawia on stan skóry u osób z trądzikiem. Aby osiągnąć korzyści zdrowotne ze stosowania oleju z wiesiołka, wystarczy jedna łyżeczka dziennie, przy czym również i ten olej stosujemy wyłącznie na surowo. Zanim omówię ostatni, piąty już olej, to chciałbym jeszcze zaprosić Państwa do zapisania się na mój darmowy newsletter o zdrowiu, który nazwałem Porannym Dziennikiem Zdrowia. A poranny dlatego, że piszę go i wysyłam od poniedziałku do piątku o szóstej rano jako dwuminutowa lektura do porannej kawy lub herbaty. Dziennik jest uzupełnieniem mojego kanału YouTube. Aby się na niego zapisać, zapraszam na w w w kropka dr bartek kropka p l ukośnik dziennik. Zestawienie najzdrowszych olejów zamyka olej sezamowy. Ten olej polecam przede wszystkim osobom z chorobami układu krążenia. Jest on skuteczny w obniżaniu stężenia trójglicerydów we krwi, zapobieganiu utleniania cholesterolu, a więc w przeciwdziałaniu miażdżycy, a także w redukowaniu skurczowego i rozkurczowego ciśnienia krwi. Dodatkowo olej sezamowy zmniejsza insulinooporność i pomaga obniżyć poziom glukozy we krwi, co ma szczególne znaczenie w przypadku osób z cukrzycą typu drugiego. Dodam też, że olej sezamowy wcierany w skórę łagodzi ból stawów u osób z chorobą zwyrodnieniową stawu kolanowego. Z kolei jeśli zastosujemy go na włosy, to zmniejszy ich wypadanie, a także poprawi ich kondycję. Możemy go nałożyć również na twarz, wówczas działa nawilżająco i oczyszczająco. Jeśli mowa o porcji spożywanego oleju sezamowego, to ja polecam trzy łyżki dziennie, przy czym również i tego oleju nie stosujemy do smażenia i pieczenia. Oleje roślinne to cenny element naszego codziennego żywienia. Omówione przeze mnie oleje w wielu aspektach mają podobne właściwości zdrowotne, choć w niektórych przypadkach wykazują zróżnicowane działanie. Tu jeszcze tylko dopowiem, że na jakikolwiek olej byśmy się zdecydowali, zawsze powinien to być olej tłoczony na zimno, nierafinowany, niefiltrowany i najlepiej sprzedawany w ciemnych butelkach. Ponadto po otwarciu oleje te najlepiej przechowywać w lodówce i spożyć przed upływem terminu podanego na etykiecie. Jeśli ktoś z Państwa ma jeszcze trochę czasu, to chciałbym zaproponować teraz obejrzenie filmu, który właśnie pojawił się na ekranie. Mówię w nim, dlaczego warto regularnie sięgać po orzechy, czyli następną grupę produktów zawierających duże ilości tłuszczu. Orzechy to kolejny argument potwierdzający to, że zdrowy tłuszcz jest bardzo ważny i że nie ma się co go obawiać. A na dziś to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.